Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox na moim kanale. Zapraszam serdecznie was, moi drodzy, na tym razem, uwaga, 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 Wheat Farming Simulator, w którym będziemy sobie dzisiaj grać, będziemy uprawiać ziemię, będziemy wspaniałym rolnikiem. O, widzę, że to jest ogólnie taki symulator dla wszystkich do łażenia. Postaramy się oczywiście przejść gierkę, ponieważ symulatory staram się zazwyczaj przechodzić na raz, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na starcie również chciałbym zaznaczyć, że mamy oczywiście również nowy kanał pod Robloxa, czyli Gilathiss Plus, który widzicie w tym momencie i jest również do niego link w opisie, więc zapraszam was bardzo serdecznie na Gilathiss Plus. Zasubskrybujcie, jest już naprawdę masa filmów, które można tam obejrzeć, więc zapraszam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jest to jakiś event jeszcze do zrobienia, tu mamy jakieś rzeczy z grup, ale nie chcemy tego. Na razie mamy zwykłą podstawową motykę, mamy też kody. Właśnie, moi drodzy, dzisiaj będziemy lecieć z kodami tutaj, więc podaję wam wszystkie najlepsze kody na start. Pets, oczywiście bierzemy dziesięć kryształów, dostajemy dzięki temu. Dalej mamy Taming, kod, który nazywa się Taming, dostajemy dwadzieścia kryształów, nie wiem jeszcze do czego są, szczerze mówiąc, ale no. Mamy jeszcze kod, który nazywa się Mega e, Rebirth. Proszę bardzo, za co dostajemy kolejne dwadzieścia kryształów. Dostajemy jeszcze Lava Beast, Lava Beast, o proszę bardzo, cyk, Lava Beast. Dostaliśmy Lava Peta, bardzo fajnie. Jeszcze jest ostatni Tame Pets, proszę bardzo. I wbijamy go i kolejne dwadzieścia kryształów, więc na wszystko dostajemy siedemdziesiąt kryształów i dostajemy pierwszego peta storage. Chyba tu? Nie. W storage'u mamy to, a tu są pety, ale fajny, fajny, wygląda trochę jak z Battle Cats. E, taming cost, ok. Equip. Uuu, dostajemy go. Złoto razy dwa i zwiększość, zwiększa nam inwentarz o tysiąc. Aha, czyli może mogliśmy mieć sto, teraz mamy tysiąc. Dobra. I łaź za mną. Jest! Proszę bardzo, nasz wspaniały darmowy pet. Także wykorzystujcie sobie jak najbardziej kody. Myślę, że to jest jak najbardziej sensowne. Widzę też, że opcja sprzedawania jest tam. Tu jest opcja sklepu. W sumie to najpierw pójdę coś pozbierać. Pytanie, czy ja zbieram? Yy, tak, zbieram je automatycznie. Ja nic nie robię myszką, jakby co, okej, spokojnie. Tu są też, widzę, gdzieniegdzie takie złote. Czy to będzie więcej dawało? Tak, dziesięć mi daje. Złoty, bardzo fajnie. Tamten już widzę ma kilka petów. Nie zbieraj mi mojego złotego, proszę cię! Nie! Nie! On jest szybszy ode mnie. On jest ode mnie szybszy. A, zbiera mi wszystkie cwaniak, ale ja tutaj... A co to robi? Come on, duck, tame. Dobra, zbieramy. A, i są też podane statystyki jego. I to okej, czyli są też różne kolory. pięćdziesiąt trzy, żeby zupgrade'ować. Wejdę sobie w pety, bo teraz dostaliśmy kaczkę. I tu jest taming, czyli ile musimy dostać. I teraz tak, ona daje nam złoto razy jeden dwadzieścia pięć i tak dalej. Ile możemy mieć petów w ogóle naraz, tak szczerze mówiąc? Czy mogę mieć wszystkie naraz założone? Raczej nie. Dobrze, zbieramy. To jest kolejne. Turkey, czyli ku, czyli indyk. <laughs> Kurczak. <laughs> Niezły kurczak, kurde, muszę przyznać. Dobra, bierzemy jeszcze sobie jego. Equip.
Mamy w tym momencie trzy? Mamy w tym momencie trzy. Czy możemy mieć więcej? Widzę, że tu jeszcze jakiś pet leży. Co to jest za pet? Rekin. Zwiększa nam tylko miejsce. To on, myślę, mnie interes-, nie, nie interesuje w chwili obecnej. Bardziej interesuje mnie szybkość zbierania albo właśnie jakieś pieniądze, bo to jest sensowniejsze zawsze na początku. Gdzie jest wyjście? Wyjście jest w tamtym miejscu. Możemy też, nie, nie możemy mocniej odscrollować, żeby zobaczyć, gdzie są ewentualnie jakieś pety. To jest też jedna wielka strefa dla wszystkich, więc zakładam, że czym dalej pójdziemy, tym lepsze pety oczywiście tam będą. Więc na razie idziemy na sprzedać. A możemy sprzedać tu. Proszę bardzo, pyk. I idziemy, a spawn to jest dosłownie spawn, dobrze. I idziemy zobaczyć, mamy tysiąc trzysta, a mamy też tak, to jest prędkość dwadzieścia, with multiplier, czyli razy jeden, mnożnik pieniędzy, czyli złota, razy jeden, zbiera jeden na jeden i mamy go kupionego. Dalej kolejny jest brązowy za trzydzieści cztery tysiące. Tysiące? Naprawdę one są takie drogie? Okej, no to w takim razie, a jeszcze są rebirthy, możemy robić mega rebirthy. Nice. Dobra, robimy na razie sklep. To jest na razie najważniejsze w chwili obecnej. E, mamy złoto, które możemy kupić za sto pięćdziesiąt robuxów. Jest tak tanio? Dobra, niech będzie w takim razie. E, kryształów nie chcemy. Na razie chcemy zbierać tak. E, powiedzmy, że tu są kryształy, to jest złoto. Możemy mieć autosprzedaż, która nie wiem, czy jest nam potrzebna. Na pewno pieniądze razy dwa będą bardzo przyjemne, jeśli chodzi oczywiście o to, więc kupujemy jak najbardziej. Kupujemy również tutaj możliwość posiadania, w sensie zbierania dwa razy więcej tego całego zboża. Bardzo chętnie. Dwa razy więcej petów, na razie nam to chyba niepotrzebne, ale żebyśmy sobie zbierali na przykład pięć na pięć strefę. Niech będzie w takim razie. Strefa pięć na pięć, to będzie dużo, to będzie bardzo dużo. Dobrze. No i teraz idziemy sobie zobaczyć z tym wszystkim, jak to wygląda w tym momencie. Czy ja jestem w stanie dużo zbierać? No, zbieram strefę pięć na pięć, więc zdecydowanie więcej. Pieniądze też razy dwa. Zbiorę sobie wszystko, cały ekwipunek zbiorę i zobaczymy, co gra mi powie. Czy powie mi, że hej, stać cię na coś kolejnego, czy nie, nie stać cię na coś kolejnego. Powinienem też spojrzeć na te pety właśnie, bo on ma co? Złoto razy dwa, ten daje nam złoto razy jeden dwadzieścia pięć, ten też złoto razy jeden dwadzieścia pięć. Okej, niech będzie. Siema, ten ma złoty już w ogóle, cwaniak jeden. Niby taki nubek, dobra, sprzedajemy. osiem tysięcy dostaliśmy tylko, o Boże. Jak mało. Za piętnaście tysięcy robuxów jest do kupienia w ogóle, wow. To jest, to jest kosmos, szczerze mówiąc. Okej. Kupujemy sobie milion coinów. Ciekawe, czy to się będzie stakowało. To mnie bardzo ciekawi. Czy to się będzie rzeczywiście stakowało, więc yy, kupujemy sobie teraz w takim razie najlepszą. Mamy milion, więc możemy kupić najlepszą tą złotą taką kosę. Chwila, czy ja ją kupiłem? Nie jestem pewien. A, tu się kupuje, dobra. Kupujemy i equip, equip, unequip. Dobra, jest założona. E, nic więcej tu nie możemy kupować chyba. Tak mi się wydaje. Perki, coś tam. Chyba nie ma plecaków do kupienia, mi się wydaje, nie? Tak liczę na to. Nie, tu nie ma, nie. W sklepie, w sklepie tylko te były. Nie? Chyba że gdzieś inna zakładka jest. To jest dobre pytanie.
Nie. Okej, to są jakieś tam kosmiczne. Po piętnastu rebirthach. Mhm. Czyli to jest maksymalny, jaki możemy kupić. Ametystowy na poziomie pierwszym kosztuje dwanaście i pół miliona. Ej, biorąc pod uwagę tego, to nie kosztuje tak dużo, szczerze mówiąc. Musielibyśmy te rebirthy robić mocno. O kurde. <laughs> Dobra, no to teraz lecimy z tym wszystkim. To jeszcze jakiś fioletowy jest do zebrania. A, fioletowe dają nam kryształy, dobrze. Czyli teraz musiał mieć stricte lepsze pety, żeby móc cokolwiek zrobić. No już mam full. Już mam full. Sprzedam i sto tysięcy dostałem. Okej, czyli musiałbym znaleźć pety stricte. Upgradable. Nie wiem, co to jest do upgradable. Rebirthy, storage. No nie, no musiałbym zbierać stricte tego. Muszę jakieś pety znaleźć, bo ja nie mam tu petów żadnych. Tylko że teraz zbieram za szybko i nie jestem w stanie nawet dojść tam, gdzie bym chciał. Tu nie mogę nic. Czy będzie tu jeszcze jakiś pet? Czy będą tu leżeć jakieś pety, które mógłbym sobie tu... Yy, o, tu jest jakiś. Złoto. Świnka. Jak najbardziej. Dobra, bierzemy świnkę, proszę bardzo. Kolejna świnka. Znaczy, świnka ogólnie. To jest czwarty pet, którego mamy. Dobra, niech będzie. Poproszę w takim razie. Czy jestem w stanie tu pójść jakoś brzegiem? Mogę! Dobra, tu coś jeszcze jest. Kolejna świnka. Dobra, bierzemy świnkę. Czy jak mam dwie świnki, to mi się pokażą dwie świnki osobno? Tak, pokażą mi się dwie świnki osobno. A, mogę mieć maksymalnie cztery pety. Dobra, rozumiem. Dlatego mnożnik pieniędzy jest taki porąbany. Dobrze, w takim razie, moi drodzy, robimy inwestycje życia i kupujemy za sześćset robuxów, żeby mieć dwa razy tyle petów, czyli zamiast czterech będziemy mogli mieć osiem petów. I to jest wspaniałe w tym wszystkim. Dobrze, w takim razie bierzemy sobie naszą świnkę oczywiście, zakładamy. Nie wiem, czy w ogóle, czy w sklepie w ogóle można było kupić jakieś pety? Chyba nie, nie. Czyli możemy kupić tylko tego początkowego, a potem musimy już liczyć na tak zwanego farta, że jakiegoś peta znajdziemy. Mamy w, te, w tym momencie pięć petów. Tu jest jakiś kolejny pet, to jest jakiś piesek chyba. Panda! O, panda jest fajna, z tego co widzę, bo daje nam jeszcze dwieście miejsca. Tak, jeszcze nam zwiększa miejsce o dwieście. Nice! Dobra, sprzedajemy w takim razie. dwieście tysięcy dostajemy już w tym momencie. Idziemy dalej szukać w pogoni za petami, w pogoni za petami. Gdzieś tam na sam koniec musiałem się dostać, no ale przy moim zbieraniu to ciężko jest. Tu jest coś. Rzadki smok za pięćdziesiąt. Dobra, bierzemy go w takim razie bardzo chętnie. Bierzemy smoka za pięćdziesiąt, nice. Nie wiem, czy będę w stanie jeszcze coś znaleźć fajnego, ale zobaczymy. Jeśli znalazłem coś bardzo dobrego. O, tu coś jest czarnego. Reaper za półtora. Dobra, a ile kosztują w ogóle kryształy? To jest moje pytanie. Yy, nie wiem, ile kosztują kryształy. Chwila, mogę scrollować. <laughs> Haha, mogę się wycwanić. Mogę kupić tysiąc kryształów za pięćset robuxów. Albo sto kryształów za pięćdziesiąt. Kupmy sto kryształów za pięćdziesiąt robuxów, bo nie wiem, jak to wpłynie, w sensie jakie potem będą ceny tych wszystkich yy, rzeczy. Dobra, kupujemy go. Jak najbardziej, poproszę. Mamy Reapera w takim razie. Reaper jest tutaj w tym momencie. Pieniądze razy półtora i in inventory size plus pięćset. Mamy pięć, sześć, siedem, osiem, czyli mamy maksymalną ilość petów, więc teraz musimy tylko znaleźć coraz lepsze pety. O, jak ładnie, jak miło z jego strony, że on mi tu czyści w ogóle. Bardzo, bardzo miło z jego strony, muszę przyznać, strasznie. jeden przecinek dziewiętnaście miliona mamy w tym momencie również, więc troszkę się odrobiliśmy pieniężnie. Mam jeszcze na jednego lepszego peta za pięćdziesiąt. Pytanie, czy jakiegokolwiek znajdę. E, zaraz też koniec miejsca? Nie, jeszcze nie jest aż tak źle. Tu coś siedzi. Co to jest za pięć? To nie. To, to nie jest dobry pet. Muszę tak skanować sobie, jak sobie tak idę. Tu coś jest. Tu coś jest niebieskiego. To jest chyba zwykły jakiś pet. Tak, to jakiś piesek zwykły. Tu nic nie widzę, szczerze mówiąc. Dobra, wracamy w takim razie. Sprzedajemy. Yy, za pięćset tysięcy już! O kurde, nice. To możemy teraz w sklepie kupić co? Po złotym jest taki diamentowy albo za dwa miliony. Dobra, to jest co? Gold Multiplier. Dobra, niech będzie. Lećmy po kolei w takim razie. Zakładamy go. Ma-, mamy go na pierwszym poziomie. Tego też mieliśmy na pierwszym poziomie. Chwila, czyli znaczy, że... A ja mogę go... O! I mnożnik się zwiększy, tak? Tak, zwiększy się mnożnik. Dobra, dobra, czyli możemy też ulepszać obecnie posiadane. To jest spoko. O Boże, na starcie. Skeleton Deer, proszę bardzo, jakiś lepszy. Więc yy, nie wiem, co tu jest najgorsze, że więc czy świnka, czy... Jak, nie wiem, zdejmijmy tego na przykład. Yy, remove. Nie wiem, nie, nie chciałem go... Dobra, remove w sumie. A usunęliśmy go całkowicie. I ten daje mi znowu plus półtora pieniądze i czterysta miejsca. Więc bardzo przyjemnie. Dobra, lecimy z tym wszystkim w takim razie. Myślę, że teraz po całym ekwipunku powinienem być znowu w stanie zrobić bardzo, bardzo dużo. Muszę też patrzeć, czy jakieś pety są tutaj do znalezienia. Ale bardzo ciężko znaleźć tu pety, biorąc pod uwagę to, jak się poruszamy. I znowu pełne. Mam też pięć kryształów, muszę więcej znajdywać. jeden przecinek trzy miliona już jesteśmy w stanie zrobić na raz. Tam jest niebieski albo fioletowy, fioletowy. Nie wiem, ile się naraz dostaje też tych kryształów. Jak będzie event, to byłoby spoko. Dwa. No dwa to nie jest dużo, szczerze <laughs> mówiąc. Dwa to nie jest ani troszkę dużo. Ale widzę, że bardziej mi się opłaca, przynajmniej przy moim obecnym ustawieniu, o wiele bardziej mi się opłaca zbierać pieniądze i kupować kolejne kosy. Yy, tu jest pet jakiś. A, to jest skorpion jakiś podstawowy. Em, bardziej opłaca mi się kupować kolejne pety, niż upgrade'ować obecną kosę, którą posiadam. W sensie jakbym ją tam miał na najlepszym poziomie czy coś takiego, to okej, ale no. Na pewno też wszystkich rebirthów nie zrobimy sobie, jakbyśmy chcieli, bo to jest abstrakcyjne, to nie jest do zrobienia. Sprzedajemy znowu, mamy cztery miliony. Zobaczmy, jaka jest kolejna kosa. Kolejna kosa jest za cztery trzydzieści trzy. Dobra, to zbieramy jeszcze jeden w takim razie. Jeszcze jeden backpack. On tutaj ma cztery albo pięć petów, nie jestem pewien. Ale po drodze też był jakieś dwieście dziewięćdziesiąt w ogóle czasami. Aha, bo to jest chyba ogólnie mi stakuje.
Coś tu siedzi. Skorpion. Skorpiona nie potrzebujemy niestety. Chyba że takiego z Mortal Kombata, to on byłby w stanie bardzo ładnie przyciągnąć. Przyciągnąłby ładnie. Dobra, jest. Cyk. pięć przecinek trzy miliona. O kurde. Kryształy się pojawiły. Zbieramy! Poproszę, po ile, ile będą kryształy dawać? Plus pięć? Naprawdę plus pięć? To nie jest zbyt wiele, szczerze mówiąc. Dobra. Tam jest kolejny kryształ, który on omija z jakiegoś dziwnego powodu, ale niech będzie. Tam też na końcu jest jakiś kryształ. Na szczęście mogę biegać bez tego. Dobra, lecimy tam po ten ostatni kryształ. On nie będzie przed nami na bank. Nie ma nawet opcji być przed nami. Dobra, zbieramy to, proszę bardzo. Cyk, cyk. I najsik. Dobra, wracamy. trzydzieści dziewięć mamy. Jeszcze nas nie stać na to wszystko. Nie wiem, co to jest to upgradable, szczerze mówiąc. Aha, że po prostu moja kosa jest chyba do zupgrade'owania. Kolejna jest za siedem. Dobra, to już zbierzmy na tą za siedem w takim razie. Coś czuję, że będę zbierał w ten sposób na zasadzie do końca gry, że... O, no dobra, no to teraz tutaj yy, zrobimy to. O, proszę bardzo, burger za pięćdziesiąt. Kurde, nie stać mnie. Ile musiałem kupić? dziesięć. Dobra, niech będzie dziesięć. A nie, chwila, bo, tak, dziesięć, bo tu jest kryształ do zebrania. I teraz dziesięć kryształów. I teraz burgera możemy kupić. Nice, cyk. <laughs> Haha, mamy burgera. Dobra, chowamy w takim razie coś, co daje mi tylko miejsce. Um, nie, to daje mi jeden dwadzieścia pięć, więc zakładamy sobie, gdzie jest burger. Tu jest burger. Pyk. Więcej pieniędzy i więcej miejsca. To jest bardziej sensowne. Widzę też, że mógłbym to zrobić bez tego. Czemu to jest takie zielone? Dobra, zaraz zobaczymy. Yy, gdzie to było? Tu jakoś, w tym kierunku. Nie potrzebujemy nietoperzy. Dziękuję serdecznie, nie potrzebujemy. Nie potrzeba, nie potrzeba. To jest fioletowe znowu do zebrania. Dwa kryształki. Wydaje mi się, że to było zielone jakieś do zebrania. Ale nieważne, nieważne. Na razie zarabiamy bardzo dużo. O, tu jest zielone do zebrania. Więcej pieniędzy chyba. Nie, to było chyba fioletowe tak samo. Sprzedajemy. Proszę bardzo, dziewięć milionów. Ile mamy teraz na kolejną? Ta kosztowała siedem, to mamy dziewięć i pół. Ta jest za dwanaście. A ile jest ta najlepsza? Ta jest najlepsza za dwanaście i pół. Dobra, no to robimy w takim razie tą za dwanaście i pół. <laughs> W takim razie. Tu się bardzo ładnie świeci, a ona się po prostu mieni na różne kolory i to dlatego. Ja myślałem, że zawsze tego, że zawsze w jeden. Tutaj mamy miśka. Ciekaw jestem też, czy możemy, możemy zobaczyć wszystkie pety. Tak. O kurde, tych petów jest tu od groma. Ale nie wiem skąd te wziąć, bo to jest taming cost pięć tysięcy. dziesięć tysięcy jakieś są. Nie wiem, w jaki sposób miałbym je znaleźć, jakim cudem w ogóle. Ale zbieramy, nie? Cały czas. Nie, nie, nie wiem, ile godzin trzeba byłoby tu spędzić, żeby nazbierać tyle tych kryształów. Jeszcze będąc totalnie darmowym graczem, żeby cokolwiek móc tu zrobić. Bo no te za jakiś tam mythical za dziesięć tysięcy pety.
Oj, to jest dużo, to jest bardzo dużo siedzenia i farmienia, szczerze mówiąc. Sprzedajemy, dwanaście i pół potrzebowaliśmy chyba, tak? Mamy trzynaście, więc w tym momencie możemy kupić najlepsze, najlepszą kosę. Bardzo fajnie. Mamy najlepszą kosę. <laughs> I najlepsza kosa. A tu nam pokazuje, ile jeszcze pieniędzy do upgrade'u. dwadzieścia cztery tysiące miejsca teraz mam. To teraz, a no ale teraz popylam. Jestem w stanie zrobić naprawdę bardzo dużo. Naprawdę jestem ciekaw, jaka jest szansa na znalezienie e, jakiegoś lepszego peta. Tu jest na przykład świnia za pięć. Za pięć kryształów, bo czemu nie? Może być w końcu, prawda? Może być. dwadzieścia trzy i kończymy miejsce i dostajemy na raz dziesięć milionów. Za dwanaście dałem za tą. Możemy zupgrade'ować. Miejsce się upgrade'uje bardzo mocno. Upgrade, upgrade. Już nie mogę upgrade'u, bo sześć milionów kosztuje. To teraz musiałem zrobić rebirtha. A żeby zrobić rebirtha, potrzebowałbym stu milionów. Czyli, aha, i co dostaję wtedy? A resetuję wszystko, ale dostaję pięć procent więcej boosta. Czy, to, czy pięć procent jest warte robienia totalnego resetu? Ale właśnie, chwila, czy resetuje nam pety? Chyba nie. A, petów nam nie resetuje, dlatego to jest takie dobre. Dlatego nam to jest w stanie bardzo ładnie ogarnąć. Czyli jak zrobimy sobie boosta, w sensie robimy sobie rebirtha, to nie dość, że możemy kupić nową kosę, to proszę bardzo, jedenaście milionów. Jak zupgrade'ujemy, to jeszcze możemy... Jak zupgrade'ujemy? Za jeden poziom, co prawda, bo tylko na jeden mnie stać. To możemy potem zrobić sobie rebirtha, lecieć sobie z jakby nowym zbieraniem. Wiadomo, bo pety mamy już teraz spoko. Tu jest coś kolejnego, znowu piesek jakiś do zebrania, ale to nie jest aż tak ważne. Chodzimy, zbieramy, pyk, pyk. Ja spróbuję chyba zrobić tego rebirtha, wam powiem stricte, żeby wam pokazać. Żeby też samemu oczywiście zobaczyć, bo to będzie myślę dosyć ciekawe, bo i tak zrobiliśmy bardzo duży progres w bardzo krótkim czasie. Więc uwaga, sprzedajemy... A nie, chwila. A, musiałem sto milionów uzbierać. To już jest gorsza część, to już jest zdecydowanie gorsza część tego wszystkiego, bo naraz jak dostaję tam z piętnaście milionów, to nie jest za szybko, szczerze mówiąc. No ale jak tak teraz jestem w stanie chodzić, to przynajmniej jestem w stanie o wiele szybciej skanować to całe pole, jestem w stanie, o, to jak zobaczę jakieś fioletowe, to zbierać i tak dalej. Czyli musiałbym w chwili obecnej uzbierać jakoś ze sto pięćdziesiąt tysięcy, tak mi się wydaje przynajmniej, ze sto pięćdziesiąt tysięcy ym, zielska. Nie, my jedenaście milionów dostajemy naraz. To musiałem zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Czyli jest to typowy symulator do farmienia. <laughs> Ale wiadomo, tak to wygląda. Farmimy i my robimy coraz więcej. Także moje wspaniałe pety i ja, czyli smoczek, panda, świnia, kaczka. Nie pamiętam, czym jesteś, powiedzmy, że demonem, <laughs> hamburger, jakiś jeleń i jakiś demon. Yy, żegnamy się z wami, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Proponujcie swoje gry w sekcji komentarzy oczywiście. Pamiętajcie, że na Enebie jesteście w stanie kupić taniej oczywiście gierki, ale również robuxy do Robloxa, więc bardzo serdecznie zapraszam do kupowania, jeśli jesteście zainteresowani. No i łapka w górę, subskrypcja, trzymajcie się ciepło, do kolejnego odcinka, no i cześć!